Hej, witam was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, kolejny odcinek Wiedźmina przed nami. Oczywiście dostałem zlecenie na sześćdziesiąt piór harpii,
Znów medalion.
ale to jest wykluczone. Tutaj będzie jakiś większy potwór, coś tak mi się wydaje. Wypadałoby butelkę dziabnąć jakąś. Może już dziabnę. No i gniazdo, no ale co ja mogę, kurka, zrobić? Może trzeba się kimnąć po prostu. No nie widzę inne, innej tutaj możliwości. Nie wiem, odpoczynek do której? Jest południe, może do zmierzchu? Tak. O kurka wodna.
Gin.
Mm, to jest jakaś... Jakiś lepszy potwór, ale to cienki jest taki, że...
Nigdy się nie nauczą.
Dobra. Zrobi się cięcie, bo kurczę. Bezsensowne tam łażenie.
Więcej piór harpii, tak jak chciałeś.
Doskonale. Proszę, twoja zapłata.
Przyznam, że nie miałem jeszcze tak dziwnego zlecenia.
A to jeszcze nie koniec.
Wysłucham cię, choć mam złe przeczucia.
Potrzebowałbym jeszcze kilku piór.
Ty czy ten kolekcjoner?
On! No, oczywiście, że on.
Podejrzane to dosyć. Czemu nie powiedziałeś od razu, ile mam przynieść?
Nie wiedziałem, jaka będzie ogólna jakość towaru. Jeszcze kilka piór. Decyduj się. Płacę ekstra.
Zastanowię się.
Osiem piór to spokojnie mogę.
A kędy droga wiedzie?
Zbierz osiem piór. Hmm. Raz. Ej, tu troszeczkę jest tego. Dwa. Trzy, cztery.
pięć, sześć, siedem, osiem. Okej. Mam nadzieję, że nie będzie chciał więcej, bo już więcej mi się nie chce robić.
Mam pióra. Mam nadzieję, że to już koniec.
Przebiorę je i wybiorę te najlepsze. Proszę, zapłata z małą premią.
Co mam zrobić z resztą piór?
A co tam chcesz? Na razie niczego nie potrzebuję. Bywaj.
Ile kasiorki dał? Nie pokazało. Wróć do niego później. Nie, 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 nie. Dziękuję bardzo już za to zadanie. Przespać się dwa dni i wrócić? Dobra.
Tak, jesteś piękna, moja królowo, moja pani. Wyglądasz naprawdę wspaniale. Całe gniazdo ci zazdrości.
Mam nadzieję, że nie przeszkadzam. Może jednak weź to pióro. Mnie nie jest potrzebne.
Dziękuję, mnie też nie.
Temu kolekcjonerowi znaczy.
Tak, tak, temu samemu.
Ciekawe, dlaczego potrzebował akurat tylu piór.
Może ma tyle miejsc w klaserze?
A jakie to ma znaczenie?
Bardzo duże.
Cóż, nie znam się na kolekcjach.
Ciepło, jak na tę porę roku.
Faktycznie, zazwyczaj bywa zimniej.
To pewnie przez tych magów.
Wymyślają te swoje eksperymenty. Świat zmieniają. Jeszcze coś niedobrego z tego wyjdzie.
No, no, aż strach pomyśleć.
Hmm. Gościu, kurka, przebieraniec. No dobra. To nie był Pajacyków, tylko to był ten drugi chłopak tego Pajacykowa, co to robaki sobie na czapce przy, poprzyczepiał. Muszę wygrać tutaj w karty. Czy dostałem trofeum za zadanie? Gdzie, gdzie są trofea? Tu. No, dostałem. Zbroja <laughs> plus trzy. Znaczy co, mogę w tym chodzić, czy co? Zbroja plus trzy, żywotność plus jeden. Nie, coś źle spojrzałem. Zbroja plus jeden. To Keirana dużo lepsze. Kurka, nie tu, gdzie trzeba.
No dobra, zobaczymy, o co chodzi. Czy uda się wygrać od niego?
Słyszałem, że masz grot włóczni Iorwetha.
Ano mam.
Ano przydałby mi się ten grot.
Nie ma mowy. To moje trofeum. Ograłem największego elfiego zabijakę. W pewnych kręgach jestem bohaterem.
W co graliście?
W kościanego pokera.
Swego czasu dość często rzucałem kośćmi.
To wyzwanie?
Mhm.
Mam nadzieję, że nie oczekujesz taryfy ulgowej. Uprzedzam, orżnę cię bezlitośnie i żadna klątwa tego nie zmieni.
Zaczynajmy.
Dobra, zobaczymy, o co chodzi. U mnie dwie trójeczki, dwie czwóreczki, dwie pary. U niego dwie czwórki. No, czwórka albo trójka. Kurka wodna. Wygrałem.
Grasz jak zawodowy szuler, ale cóż, słowo się rzekło, grot jest twój.
Dzięki, Skalen. Słyszałem, że masz jeszcze parę interesujących drobiazgów do wygrania.
Coś się znajdzie.
Dobra, dostałem włócznię przeznaczenia. Ale co ty masz do wygrania?
Zobaczmy, co jeszcze można od ciebie wygrać.
Zapraszam.
Dobra. Parka trójek, a on? Parka szóstek. No zobaczymy, komu dojdzie. Dwie pary mam, a on? Przegrana.
Ha! Wygrałem!
Co tym razem? jeden, dwa, cztery, pięć, sześć, ale dupa. Zostawię szóstki. Przegrana. Co miał? Trójkę piątek, a ja miałem jedynek, dupa.
Ha! Wygrałem!
Fulik chyba. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Fulik. Znaczy nie fulik, tylko ten. Street. A ten co ma pareczkę? Dwie parki.
Siamać, wygrałeś!
Skalen, mój fant.
Miecz wojowniczej księżniczki Ksenti. Może być?
Może.
Jest twój. Jakbyś chciał jeszcze zagrać, to jestem do twojej dyspozycji.
No, zobaczymy to cudo. dwadzieścia sześć, trzydzieści trzy.
Ja mam, a tu jest trzydzieści jeden, trzydzieści pięć. U mnie redukcja obrażeń podczas bloku plus dwadzieścia. I krwawienie tutaj plus dwadzieścia, a tu powalenie. No, dobry miecz, aczkolwiek jeszcze raz spróbujemy.
Zobaczmy, co jeszcze można od ciebie wygrać.
Zapraszam.
Ale mu trójka od razu doszła, a u mnie parka trójek. Dupa, przegrałem.
Ha! Wygrałem!
Para piątek, a ja para jedynek, no dobra.
Ha! Wygrałem!
Hmm, ciekawe co za fanty ma. Ostatni raz gram, jak nie wygram, to w dupie. Co mu doszło? Dwie pary, a u mnie jedna para. Przegrana. Koniec.
Ha! Wygrałem!
Nie chce mi się więcej z tobą grać, gościu. Dobra, lecimy z powrotem.
No, zobaczymy, jak ta sytuacja dalej się rozwinie. Spalona wioska. Ciekawe, jak tam moje umiejętności, ile ja punkcików mam. Zaraz, zaraz, zaraz. Jak to się kurka robiło? Medytacja, bohater. Talenty jeden. To później pomyślę. Dobra, gdzie się tutaj wychodzi, panowie? Odwrotną stronę, tam. Dobra, teraz tylko gdzie to było? Tu chyba. Tak jest.
Amulet wciąż działa.
Dobra.
Cholerne potwory.
Dobra. Nie, nie będę z nimi walczył. Ale mnie komar użarł, kurczę. Gdzie to się wchodziło? Nie pamiętam. Tu?
Tak.
Dobrze, że jesteś. To Nilfgaardczycy nas zaatakowali.
O co poszło?
Kręcili się, gapili w mgłę, jakby na coś czekali. To zawołałem Fena, Silasa i jeszcze kilku. Kazałem Wes ubezpieczać nas z dystansu i poszliśmy z nimi pogadać. Grzecznie się pytam, czemu czarne psy tak się gapią w mgłę, a ci nic. Ale widzę, że gęby zawzięte. Powarkują coś tam w tym swoim paskudnym języku. Nagle z mgły wychodzi kobieta. Śliczna i ledwie żywa. Pada, a z jej dłoni wysuwa się niewielki przedmiot. Nefrytowa statuetka, nie większa niż dłoń dorosłego mężczyzny. Gdybym nie wiedział, że to niemożliwe, powiedziałbym, że to Triss zaklęta w posążek.
To możliwe. Kompresja artefaktowa. Gdzie ona jest?
Nie wiem. Dziewczyna warknęła na żołnierzy i się zaczęło. Czarni rzucili się na nas, a ona uciekła w stronę obozu.
Idę tam.
Idziemy z tobą. Zbierać się!
Dobra, słuchajcie, to jest koniec tego odcinka. W następnym pójdziemy z Vernonem i zobaczymy Kiczort. A na dzisiaj to tyle. Żegnam się z wami. Do usłyszenia.